Nowe lampy pojawiły się przy ulicy Żeromskiego. Wymiana opraw ma związek z trwającym tam remontem jezdni i chodników. Stare sodowe lampy będą wymienione na LEDowe. Ma to przysporzyć miastu oszczędności.
Te lampy tak walą, takie światło dają, że trzeba żaluzje opuszczać.
Te lampy akurat pasują, bo te stare, co były, to były właśnie centralnie skierowane na te całe, jak się mówi, drzewa i dlatego po prostu było ciemno. Ja tu mieszkałem w tym bloku.
Były stare i są nowe.
Wymiany doczeka się 13 lamp. Będą to nowoczesne dwuramienne oprawy. Oświetlą zarówno jezdnię, jak i chodniki. Przy przejściach dla pieszych budowlańcy zamontują także dwa systemy doświetleniowe. Koszt remontu to blisko 200 tysięcy złotych.
Postanowiliśmy znaleźć pieniądze i na to, aby z jednej strony lampy przeszły na własność miasta, żebyśmy my nimi zarządzali, a dodatkowo wybraliśmy taki wzór lampy, który odpowiada i pasuje do otoczenia.
Kilka tygodni temu zakończyła się wymiana oświetlenia przy ulicy Gałczyńskiego. Teraz czas na wymianę lamp przy przejściach dla pieszych.